Filtr paliwa z pilarki spalinowej. Jest to element, który bardzo często jest pomijany przez wielu użytkowników, a warto wymieniać przynajmniej raz w roku, aby pilarka Wam działała bez problemu, gdyż przy ograniczonym przepływie paliwa po prostu pilarka może Wam albo nie odpalać, albo ciężko odpalać, podczas pracy może gasnąć, czy pracować nierówno. Warto temu się zawsze przyjrzeć. Koszt jest niewielki, bo od dziesięciu do dwudziestu złotych, zależy od modelu, może być drożej, taniej. I za chwilę ja przekroję to, co otacza właśnie element metalowy, żeby zobaczyć, jak to wygląda wewnątrz. Pamiętajcie, żeby wymieniać. Już rozkrojony, zobaczcie, to jest ta metalowa beczułka, ale tutaj jest bardzo mocno sprasowany papier, czy coś w tym stylu. Ciężko jest w ogóle to zgnieść, praktycznie się nie da, także przepływ jest naprawdę ograniczony.